Siema, mówi trener Paweł. Pokażę Wam dzisiaj ćwiczenia mojego zawodnika, który startuje w kulturystyce oldboyów. Pierwsze ćwiczenie, ćwiczenie na zarówno plegar, jak i tył barków i biceps. Bardzo dobre, złożone ćwiczenie. Polecam wszystkim, zarówno początkującym, jak i zawodowym kulturystom. Teraz kolejne ćwiczenie. Jest to ćwiczenie na klatkę piersiową. Jak widać, zwróćcie uwagę na obuwie prawidłowe na siłowni, żeby nogi oddychały. Ruch wykonujemy 10 stopni, tak aby cały czas utrzymać napięcie mięśni klatki piersiowej. To ćwiczenie na barki. Ludzie robią błąd, bo ściągają, zamiast ściągać górny wyciąg, to podnoszą w górę dolny. Jak widać, tu jest prawidłowa technika wykonania tego ćwiczenia na barki. I teraz kolejne ćwiczenie. Ćwiczenie na plegary, ściąganie. Jak widać, prawidłowa postawa, łopatki ściągnięte w przód. Robiona jest, jak widać, tylko lewa strona ciała, lewa ręka pracuje, ponieważ mamy dysproporcję i robimy dzisiaj tylko lewą stronę ciała, prawej przez miesiąc w ogóle nie ruszamy, tak żeby wyrównać całe ciało na zawody Mr. Olympia Old Boys. Pozdrawiam, wasz trener personalny Paweł.